Teraz czas się...
Zastanawiasz się, czy co?
Nie dało się plakatem jakoś wyjść?
No nie, to już jest quest główny.
Mm. A, tu. Mm. Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy dokładnie?
Część... Gdzie jest ta część kanału, która chyba jeszcze nie została wyeksplorowana za bardzo. A może była właśnie ta... A ta... Nie, była, była, bo przecież tutaj się strzelało wcześniej.
No właśnie.
No i miliard zombiaków.
A widzisz, mówię, a mówię, że expów już nie będzie.
A no. Ciekawe, czy dam radę wbić jeszcze jeden poziom siły. Czemu? Przecież to jest noc! Ja wszedłem tutaj, jak była noc!
Tak,
Aha.
<laughs> O fuck.
A ty co?
To.
No gdzie ty?
No, idę.
Eee! Dobra. No teraz se kopnął, no.
No. Co?
No już idę, idę, idę. Ja tu się napierdalam z zombiakami, a to idzie. Piździe.
Kogo to te teraz już zombiaki? Łej. Łej, ja, ja, ja.
Oj, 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 oj.
Łej, ja, hej, ja.
Ała, po... O, skoczyłem o ciebie, dzięki. <laughs>
<laughs>
Ślizg. Kurwa, jak zgaszę światło, to jest zimnica w piździe. O, co to, kurwa? Aaaa!
Ten kawior. <laughs>
Przyjemnie byłoby zbić te wszystkie jebaństwa plujkowe. O!
Para. Dobra. Zbieraj. Szybciej.
Jak to? No już, już, już! No przecież cutscenka szybciej się nie ominie, no. Otwieram. Spieprzamy stąd.
Idę.
Eee, prosto. I pod wodę.
Kurwa.
A nie, nie pod wodę właśnie. No.
Łej. <gasps> Alfa!
Kurwa! No.
O.
O, widzę, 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 widzę.
<laughs> No i łatwo.
Nee.
Rais dobił targu z G R E i lada chwila zostanie ewakuowany.
Nie, czas się tam dostać teraz tylko.
<gasps> Kurwa, alfa!
Aha. Wow.
Mm.
Auć. <laughs> Help.
Właśnie chcę tam wskoczyć. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, już. No, hopa! Pyk.
Dzięki.
Kurwa, z tą maską. Daleko to jest. Ale to obok tu. No teraz trzeba przejść przez dołem. Tu? Nie. Nie, tutaj nie.
Nie.
No to wygląda, jakby to był ten quest z Jeffem. No tam był zawór.
Z drzewem.
Aaaa! Koszmar, kurwa!
<laughs>
<laughs> Fuck this shit, I'm out! <laughs>
Tururu.
Fuck this shit, I'm... No, zgin. O, no, dobra, jestem. Zaraz będę. Co ty robisz? Kradę. Kranie, kurwa. No, pieprzony! Dobra. Dobra, czyli co? Zostaje nam zrobić to wszystko samemu.
Dokładnie. No to ja się wyciszam, żebyś miał pełną kontrolę tam.
Mm. Mhm, mhm.
I powodzenia.
Także tak.
<laughs>
To powodzenia u ciebie też, ale to ta, zobaczymy, jak to wyjdzie, dzięki. No to, to, to tyle z koopa, a teraz zostało tylko single przejście.
No.
Tylko mnie będzie słychać akurat w Discordzie, ech.
Rais dobił targu z G R E.
Momento, no.
Chuj, żartowałem, nie wyciszam się.
No to, no to, nie, już, bo już miałem klikać, żeby się samemu wyciszać.
<laughs> Biegaj tam.
Dobra, idziemy.
Antyzyna ci się skończyła, biegaj.
No właśnie wiem, już mi się antyzyna skończyła, a muszę iść. Ciekawe, jak ty chcesz to zrobić, nie wiem, co, dwa, dwa podej- te dwa, dwa ekrany będą nagle lewej i prawej strony, jak będziemy biegać, kuźwa.
Tak, to pierwszy. <laughs>
Aha, no, to, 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 to Jezus, nie mamy kotwiczki przecież, bo antyzyna.
O cholera, co do diabła!
Nie no, co ty. No. Tylko jeden.
Nie, nie da się akurat.
Zamknij się, nie mam ochoty cię wysłuchiwać!
Jezu, to cały czas musi napierdalać coś.
Zawsze.
No nie, nie chcę cię wysłuchać. Już mam cię dosyć.
Dobra, biegu, biegu.
Spierdzielamy stąd!
No, od razu lepiej. Podczas starcia królów powinna grać orkiestra.
O, teraz rol się przydał.
Kurwa, nie mam rola właśnie. To muszę spierdalać normalnie na piechotę!
Wykonawcy mojej uciekaj, Crane.
Ile tu tych tanków jest?
Kurwa, właśnie, na lewo, na prawo!
Że są niewolnicy. Uciekaj albo gin.
Spierdalaj. Też jest taka opcja.
<laughs> Też jest taka opcja, dokładnie.
Do dołu, szybko do rury! I w dół!
Szlak by to!
Chlu... O, dobra, nie chlub, ale... <gasps> Kurwa, dzieciak! Gin, nie, nie, nie krzyknąłeś dobrze, Boże! Ciii.
Mój krzyknął.
Spierdzielam! Koszmar mnie gonią! Pomocy!
Mamy gwiazdki.
Ała! Kurwa, jak G T A!
<laughs>
Sze... Kurwa, widziałem kawałek tego. Do was le... A!
Bo dobra, spadł.
Lecę! Do góry, dobrze!
A.
Uh! Tup, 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 dołem! A! Spierdziela ode mnie!
Du, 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 du.
Kurwa! A! Przed rurą mi się wyjebał!
<laughs>
Kurwa, kolejny dzieciak? Nie, już bym mnie zajebał. Eee! Kurwa, muszę na chwilę stanąć i... Kurwa, spierdalaj! Z lewej mi się...
Nie ma problemu.
Ała!
<laughs>
Da, jest to wina! Uff.
Spadają wszystkie te. Wejdź na drabinę i patrz do tyłu. Jak spadają.
No, no właśnie, nie, nie zauważyłem już.
<laughs>
Zdrowie się na samą górę, fuck. Dobra, udało się. Witam na arenie z powrotem.
Imponujący entrée. Może jesteś jednak
Entrée.
królem błota.
O, więcej zwinności, dobrze.
Proszę, Crane. Przyjmij królewski podarunek.
Aha, no dzięki za R P G, kurwa, spierdalaj. Idę do góry. Chuj ci w dół, znaczy, nieważne. Nie przeklinaj tak, Boże święte, niektórzy nie będą tego słuchać, tych przekleństw, weź.
Nie zdołasz. Nie zdołasz.
No, jestem, dobra.
Nie zdołasz nawet do mnie dotrzeć.
Ho! Założymy się? O milion złotych, dawaj. Do góry. Tem, tem, terem, tem, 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 tererem, tem, terem, tem.
Cim, cim. <laughs>
Pozwól, że zadbam o
Tem, tererem, tem, terem, tem, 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 tererem, tem, terem, tem, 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 tere, tere, te, te, tere, te, te, tere.
A.
Oto brzmienie cierpienia.
O.
Muzyka grana przez niewolników dla niewolników.
Elevator music.
No dawaj, dawaj, jedź szybciej do diabła!
No dawaj, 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 dawaj. Ale czemu na samą górę nie wyjedziesz? Ech, te windy. Piękny widok. Żurawie, czyli Crane. Ha, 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 ha. Dobra, czas spierdzielać! Od zombiaków. Kurwa, piękna muzyka przygrywająca mi tutaj, jakaś indyjska znowu. Ja nie wiem, co ci Polacy mają, że takie piosenki grają. Ale pewnie to chodzi o to, że Crane takie piosenki daje. Znaczy, że to jest Rais, Boże.
To Rais, nie?
Ej, Rais przewidział, że przyjdziesz.
Karim!
Ktoś cię postrzelił? Co tu się kurna dzieje?
To jest nagroda dla tych, co próbują przeżyć. Rais zdradził nas wszystkich.
Idę tam na górę, Karim. Wejdę tam do niego i zabiję tego skurwysyna. Zatłukę go gołymi rękami.
Nie tędy. Zaminowaliśmy doszczętnie dwa piętra nad nami. Idź przez drugi blok. Jak najwyżej się da. Potem możesz wrócić.
No i zginął Karim. No dupsko, następna osoba. Ja nie, same ludzie umierają. O kurwa, dobra. Eee, jeb. Dobranoc. Spadnij se, tylko czterysta expa.
Karim zdążył cię ostrzec, czyż nie tak? Słusznie zrobiłem, strzelając. Niektórzy mogliby mnie oskarżyć o brak sportowego ducha, że tak do ciebie strzelam.
To go wyjebało.
Dużo bardziej cię lubiłem, kiedy tyle nie
<laughs>
Nie, bo wykopałem zombiaka akurat na zewnątrz.
nawidział.
Rodzaj, nazwijmy to wyrównywaniem szans w grze. Wiesz, o czym mówię, prawda?
Dobra, spierdzielamy, bo już bieg biegacze gonią. Kurwa. Eee! Jezus Maria, wielki zombiak! Spierdalaj ode mnie. Dobrze. Niedobrze. No, nie mogę się wydostać. Kurwa, jebane śmieci. Gdzie to? Kurwa! Normalnie jakbym grał w jakiegoś Crasha albo cokolwiek. Nie! No chciał wybuchnąć przede mną.
To był ten wybuchowy. Kurwa.
Ja się te wybuchowe na szczęście go ominąłem. Do góry.
Ja ominąłem tego pierwszego, a potem widziałem drugiego, jak do mnie biegnie.
No, wskakuj na to, ja pierdolę, na tę drabinę.
Au, au.
Basia, muszę się uzdrowić teraz, bo ten, przypominasz mi swoim au. O, już bie... Aha, aha, faktycznie, jeszcze z zewnątrz. No więcej tych wybuchowych tam, kurwa.
Brzmisz, jakby cię to bolało, Crane.
Znowu słyszę rzuty tych.
Przynajmniej drabiny tym razem są otwarte.
Tak, akurat wyjątkowo tym razem są otwarte, a wcześniej to nie było otwarte. Dobra, full życie, idziemy.
Przestań napieprzać tym pieprzonym kamieniem! Tank! Ja pierdolę. Dobra.
Oddaję decydujący głos, Crane.
O kurwa! Nie, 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 nie. Uh!
<laughs> Emocje sięgają zenitu.
Kurwa!
Zero. Nikt. Nigdy.
No ja idę, żebyś żył. Bo już dawno chciałby się ktoś zajebać tam.
Możesz się uważać za członka
I lewo, lewo! Kurwa, jeszcze się wzdrapał na to jakimś dziwnym cudem, dobra.
Gdzie się chowasz, palancie?
Szkoda tylko, że właśnie mam zamiar rozwiązać ten klub.
Uh. <laughs> Chyba ten sam moment miałeś.
O Jezus Maria, prawie abym nie ten. Dobra, do góry! I teraz trzeba się trochę na dół, na górę, wślizg, na górę, wślizg.
I w przepaść.
No tutaj już przejdę do, do, do spokojnie. I jesteśmy na górze, dobra. Dawaj, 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 dawaj. No kurwa, wskakuj. Aha, świetnie, teraz ja muszę się dostać od zewnątrz. Mhm. No to się dostałem. No przestań! Ja pierdolę. No! Tak ci kurwa jestem. Aha, tam było przejście w ogóle, dobra. Jestem u Raisa.
I oto znowu twarzą w twarz. To znaczy, że już tego więcej nie potrzebuję.
Z tym czy bez tego, Sulejman? Jesteś trupem!
Proszę, Crane. Nie udawaj, że ci nie zależy. Ile żyć zależy od zawartości tego dysku? Setki? Tysiące? A może miliardy?
Mam to. <gasps> Ła! O! Świetnie, quick time event battle.
No boss fight, no.
Co do jednego masz rację, Crane. Sulejman jest trupem.
E! Nie tym razem.
Umarł razem z bratem. W tym mieście.
Nie!
Ty nawet nie jesteś stąd. Nie wiesz, czym jest cierpienie.
Nie! Nie! O, a masz w ryj! Jeszcze raz w ryj, dobrze! Nie! Oła! Nie, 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 nie. Dobranoc. No i co, jak tam będziesz cierpiał razem z tobą? No na razie to widzę, że ty cierpisz. O, nie machnąłeś mnie, nawet nie trafiłeś. Tam sobie idź.
Tak, no chodź. Nie stawię oporu. Nie możesz się oprzeć. Tak jak zabiłeś Tahira. Zrób to!
Pierdol się, złamasie! Mam ustalać własne zasady? Oto pierwsza. Resztę swojego żałosnego życia spędzisz wyjąc się w agonii.
No to weź mu z ręce wybij ten urąb, to wtedy nie zrobi nic.
Nie możesz. Nie zostawiaj mnie tak!
O!
Jesteś mężczyzną?
Boże, czy ty się kiedyś w końcu zamkniesz?
Zemścij się.
Tylko tchórz ma więcej do powiedzenia niż ten, który się odzywa prawie w ogóle.
<laughs> Kumajka dwa tysiące dwadzieścia dwa.
<laughs> Ale piękny niebieski helikopter. Aaaa! No co za gnój! Nie, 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 nie!
A, jak wszystko się zmienia. W mgnieniu oka. Uwięziony w Harranie. O, na pewno bym zginął. Ale teraz to ty znajdujesz się o krok od śmierci. Podczas gdy Gierę zabierze mnie do szpitala. Jej zaszczyt decydowania o własnym losie. Oddaj mi dysk, aby wciąż była jakakolwiek szansa na ocalenie Harranu. A umrzesz bezboleśnie. Staw opór, a pogrążysz miasto wraz z sobą. Nie masz czasu, liczę do pięciu. Raz, dwa!
Dobra, wygrałeś! Masz!
Crane wiedział, że on będzie chciał go zabić. Hech. Ale nie tym razem! Dobranoc.
Co powiesz na taką decyzję, dupku?
No i chyba się tego nie spodziewał. Chyba że wyląduje na śmieciach, to wtedy przeżyje. Gdzie jest ta, gdzie, gdzie to jest? O, jest, dobra. Uff. No jak tam niebieski helikopterku? E, ładny ten helikopterek.
Helikopter, helikopter.
Hopa! Oła! No ta, połam se nogi jeszcze. Świetnie, a ja, a ja w tym jeszcze specjalnym stroju agenta, kurwa, siedzę. <laughs> K T zero zero siedem zgłasza się.
Wiesz,
Rais powiedział, że ma dane od tego martwego naukowca. Interesuje nas już tylko lekarstwo. Ostatnia szansa. Zbierz resztę badań i uciekaj z nami.
z wielu przyczyn mam ochotę kazać wam spierdalać, ale chwilę możemy poudawać, że nie uważacie mnie za skończonego durnia. Potrzebujecie lekarstwa. Ono jest. Gdzieś tu, w mieście. I dopóki tak jest, nie będziecie próbować żadnych rządowych sztuczek, jasne?
Crane, do cholery, czemu obchodzi cię, co stanie się z tymi ludźmi? To nie twoje miasto. To tylko zlecenie.
Nie, już od dawna nie. Odezwę się, jak zdecyduję, co zrobić.
Crane? Słyszy mnie pan? Tu Camden.
Słyszę pana, doktorze, co się dzieje?
Ukończyłem analizę próbek tkanki. Wyniki są, nie bójmy się tego słowa, fenomenalne. Panie Crane, jeśli odzyska pan dane z I R A, będziemy mieć lek w zasięgu ręki.
Radiradara.
W porządku. Pogadamy o tym następnym razem.
Mówi Ajo. Wiecie, co robić. Dostać się do najbliższego schronienia i czekać do świtu. Dobranoc i powodzenia.
Umierające światło. Nie wiem, jak tam. A ty gdzie jesteś?
No, ja już do menu mnie wywaliło.
Co? Czemu?
No bo to było... Ostatnia misja jest na single, nie?
No tak.
No i potem cię wywala do menu.
A, ja myślałem, że ty grasz swoją wtedy single.
No ja grałem i skończyłem.
Aha. A, to szybko i skończyłeś ode mnie. Dobra. O Jezus, udało się. Uuu! Podstawkę skończoną. I to wszystko. sto procent fabuły, sto procent questów pobocznych i stref kwarantannych. Wyzwań już aż tak nie robiliśmy, bo już to by zajęło nam w cholerę dużo czasu, ale...
Dokładnie.
Ale udało się, skończyliśmy. Ale ład...
Także teraz będzie D L C na streamach. Zapraszamy. Link w opisie. Like, subscribe. <laughs> Give me all your money, co?
Nie, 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 żadnych pieniędzy nie trzeba, ale jak chcecie, to spoko, ale jak nie, to też się nic nie stanie. Jak najbardziej na dole macie link do kanału na Twitcha, możecie też zasubskrybować, dołączyć do naszej społeczności akademickiej, eee, koment-, zakomentować, że wam się to po-, podobał wam się ten tryb, czy, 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 czy dobrze się przy tym bawiliście, czy wszystkie te takie zmianki, które tam się działy akurat w trakcie gry, czy rozmowy były też na tyle, na tyle ciekawe, że mogli, że chcecie, żeby takie rzeczy były kontynuowane w niektórych grach kooperacyjnych. I nie tylko. Yy, i, i co? No i co? No i więcej nic nie, nie trzeba dodawać. Faktycznie na stream, na streamiku teraz będziemy ogrywać D L C The Following, więc bardzo serdecznie was zapraszam, jeżeli... No raczej do tego czasu już sądzę, że większość odcinków wyjdzie, mam nadzieję. To już raczej sądzę, że, że gdzieś tam zobaczycie. E, to co? My się żegnamy z wami. Dzięki wielkie raz jeszcze za wszystko. Tu kredyty lecą. Jakie? Nie napisz coś, tylko wypieprzaj z tego kredytów, już mnie nie obchodzą.
<laughs>
E, o, pięknie tu zakończymy. Dziękuję serdecznie wszystkim za oglądanie, za, za dotrwanie do tego momentu.
Dokładnie.
E,
I zapraszamy na kolejne serie.
dokładnie tak. Na kolejne serie trzymajcie się ciepło i, i, i trzymajcie się.
Naura!
Do następnego. Bye. Jak ja popitalam w tych laczkach faktycznie. <laughs>